Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa, najtańsze ubezpieczenia w regionie.
Prezentera prognozy pogody ubiera firma Guitar. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody są nowoczesne systemy grzewcze Hurtimex.
Prognoza pogody na wtorek, pierwszy dzień kwietnia. W dzień zachmurzenie duże, a czasami umiarkowane. Na południowym zachodzie Polski miejscami bardzo duże. Temperatura maksymalna od sześciu stopni Celsjusza w rejonie Zatoki Gdańskiej i na Suwalszczyźnie, około ośmiu stopni w centrum i do czternastu na południowym zachodzie. Wiatr słaby, przeważnie północno-wschodni. Na Lubelszczyźnie termometry wskażą siedem stopni w Tomaszowie, osiem w Lublinie i siedem w Białej Podlaskiej. Tam też mogą wystąpić lokalne burze. Kraśnik. Tutaj termometry pokażą nam w okolicach ośmiu stopni Celsjusza. We wtorek może delikatnie pokropić deszcz. W nocy z wtorku na środę temperatura może miejscami spaść delikatnie poniżej zera.
Sponsorem prognozy pogody są nowoczesne systemy grzewcze Hurtimex.
Prezentera prognozy pogody ubiera firma Guitar. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa, najtańsze ubezpieczenia w regionie.